Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak zmienić hasło w Messengerze. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby zmienić hasło w Messengerze, musimy przede wszystkim uruchomić tę aplikację w telefonie. Następnie klikamy w lewym górnym rogu ikonę naszego zdjęcia profilowego. Tutaj pojawi nam się lista zakładek. My klikamy w zakładkę Ustawienia konta. Tutaj załaduje nam się strona z ustawieniami właśnie konta. Teraz klikamy zakładkę Bezpieczeństwo i logowanie. Zostaniemy przeniesieni do kolejnej strony i na tej stronie szukamy zakładki Zmień hasło. Klikamy w tą zakładkę. No i tutaj mamy trzy wiersze. W pierwszym wierszu wpisujemy bieżące hasło, następnie wpisujemy w drugim wierszu nowe hasło i w trzecim wierszu tutaj ponownie wpisujemy nowe hasło. Jeżeli te pola uzupełnicie, klikamy belkę poniżej Zapisz zmiany i w ten sposób zmieniliście hasło w Messengerze. Więc tak wygląda proces zmiany hasła w aplikacji Messenger. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!